Dzień dobry wszystkim. Słuchajcie, za chwilę słońce, piękna pogoda, wysoka temperatura. No i oczywiście wszyscy przypomnijmy sobie o tym, że klimatyzacja w aucie nam nie działa. I tu jest rozwiązanie dla Was, które zaoszczędzi Wam mnóstwo czasu i oczywiście zaoszczędzi Wam pieniądze. Nowa puszka, nowa szata graficzna, a w środku przetestowany, sprawdzony czynnik do klimatyzacji. Oczywiście nie jest to oryginalny czynnik do klimatyzacji, tylko są to zamienniki czynników, o tak tutaj mamy R134A, R1234Y i tak dalej. Natomiast zobaczcie, tutaj jest 2 w jednym i 3 w jednym. Co to oznacza? 2 w jednym to jest zamiennik czynnika, na przykład bierzemy ten najpopularniejszy R134A z olejem, który w tej buteleczce wystarcza na uzupełnienie oleju, który na przykład uciekł razem z gazem. I słuchajcie, wygląda to w ten sposób, że w tej puszeczce mamy 292 gramy. Przeciętnie w aucie mamy około 700, tak możemy powiedzieć, gramów. Czy taka puszeczka wystarczy? Tak. Ten gaz jest dużo lżejszy i 292 gramy to prawie 800 gramów tradycyjnego, oryginalnego czynnika. Odpowiem od razu na Wasze pytania, które pojawiały się bardzo często. Ten zamiennik czynnika miesza się z oryginalnym gazem, czyli jeżeli chcemy dobić klimatyzację, bo pamiętajmy o tym, że ubytek z klimatyzacji rocznie około 10% jest zupełnie normalną rzeczą. Czyli mamy 2 lata, 3, ta klimatyzacja przestaje działać, bo tego czynnika jest za mało, wtedy należy dobić preparat. No i kupujecie sobie taką buteleczkę, przewód. Jeżeli mamy nowy gaz R1234YF, to dodatkowo taką przejściówkę, tak żeby podpiąć się do złącza i uzupełniacie gaz w klimatyzacji. Pokażę Wam, jak to się dokładnie robi. Natomiast 3 w jednym, tutaj jest jeszcze uszczelniacz. Mamy gaz, olej i uszczelniacz. Od razu mówię, uszczelniacz to nie jest żaden klej, który zaklei nam układ klimatyzacji. W tej buteleczce, tutaj FIXFY, uszczelniacz to kompozycja różnego rodzaju środków smarnych, które nie szkodzą klimatyzacji. I w momencie, kiedy pojawi się nieszczelność, uwalniając się te środki smarne, tworzą powłokę, która powoduje to, że układ staje się szczelny. Dlaczego coś takiego? Mamy samochód, który ma, dajmy na to 15 lat, 20, jest warty 10 tysięcy złotych. Przyjeżdżacie do takiego warsztatu do mnie i mówicie: Panie Grześku, chciałbym naprawić klimatyzację.
Wierzcie mi, że bardzo trudno jest znaleźć taką nieszczelność, jeżeli ten układ jest już leciwy i to wszystko jest półprzeźroczyste, tak można powiedzieć, że ten gaz ucieka z różnych miejsc. Pomalutku nabijemy klimatyzację, 2-3 tygodnie, słuchajcie, i klimatyzacja przestaje działać. No to wtedy taki koszt to jest kilka tysięcy złotych w górę. No i umówmy się, że jest to naprawa ekonomicznie nieuzasadniona. Więc słuchajcie, warto kupić, wydać kilka dych i spróbować naprawić ten swój układ, a będę Wam pokazywał różnego rodzaju testy, gdzie będziemy wiercić przewody i ten preparat będzie w stanie te nawiercone przewody uszczelnić. Ta klimatyzacja naprawdę działa, włącznie z tym, że kompozycja tych środków smarnych jest zrobiona w ten sposób, że jeżeli będziemy mieli nieszczelną sprężarkę, oczywiście do pewnej granicy, to ona też uszczelni, ta kompozycja sprężarkę i będziemy cieszyć się chłodem. Klimatyzacja będzie nam hulać, wydając kilka dych, a nie kilka tysięcy. To nie wszystkie produkty, które są w gamie FIXFY. W tym momencie mamy w fazie ostatnich testów już produkt 5 w 1. Będę Wam opowiadał, co to jest. Myślę, że za 2 tygodnie powinien pojawić się na rynku, już jak będzie 100% sprawdzony, że wszystko perfekcyjnie działa. Słuchajcie, także tak, reasumując, wybieramy czynnik, który jest u nas w samochodzie, czyli mamy na przykład najbardziej popularny R134A, kupujemy taki czynnik, jeżeli mamy tylko dobić klimatyzację, mamy szczelność, wystarczy 2 w 1. Jest tutaj odpowiednia ilość oleju, która uzupełni olej w Waszym układzie klimatyzacji, tak żeby układ działał poprawnie i żeby sprężarka się nie zatarła. Natomiast jeżeli mamy nieszczelność i ta klimatyzacja działa 2 tygodnie, tydzień, później nie ma gazu, to warto spróbować 3 w 1. I muszę Wam powiedzieć, że po wszystkich testach, które przeprowadziłem, na 80% aut z nieszczelnością w układzie klimatyzacji ten konkretny preparat z tymi składnikami, które ma tutaj w środku, zadziałał i klimatyzacja działa cały czas. Jeżeli chcecie uzupełnić czynnik albo naprawić tą klimatyzację, przewód, proszę bardzo. Jeżeli wybierzecie R1234YF, czyli taki preparat, jak jest w tym Range Roverze, no to musimy dokupić taką przejściówkę na R1234YF. Tą przejściówkę zakładamy tutaj i bezpośrednio możemy wpiąć się wtedy, słuchajcie, tutaj w układ. O, to jest samochód na R1234YF, czyli na ten najnowszy czynnik. Zobaczcie, tą końcówką tutaj nie będziemy w stanie się wpiąć, tylko musimy zastosować tą przejściówkę.
I ciach. Kochani, w kolejnych felietonach pokażę Wam, w jaki sposób samemu stać się bohaterem we własnym domu i samemu naprawić albo nabić klimatyzację. Natomiast przyjrzyjcie się jeszcze produktom. Słuchajcie, nowa puszka, nowa szata graficzna, nowa receptura, przyjazna środowisku, bezpieczna dla układu klimatyzacji i wygodna przede wszystkim i oszczędzająca pieniądze Wam. Także do następnego. To było spoko, czy nie?